Dzień dobry. Zapraszamy do obejrzenia naszego kolejnego odcinka Medycyny Estetycznej dla każdego. Beata Grabiańska i doktor Barbara Jerschina, lekarz internista i ekspert w zakresie medycyny estetycznej, przeciwstarzeniowej oraz odchudzania. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się problemem okolicy oczu. Pani doktor, czy dużo pacjentek martwi się problemami y, zmarszczek, podpuchnięć w okolicy oczu, bo y, okazało się, że ten wiek, kiedy interesujemy się y, tymi problemami, jest coraz wcześniejszy. Czy to jest tak, że y, wcześniej wyglądamy gorzej, czy wcześniej zaczynamy na to zwracać uwagę?
Dostęp dzisiaj do internetu, do szerokiej rzeszy osób, które się promują, być może jeszcze też troszkę charakteryzują, prawda, się troszkę podpisują, no powoduje to, że ta afirmacja młodości i super wyglądu jest jakby coraz większą, staje się coraz większą potrzebą ludzi, no a szczególnie wiadomo, że też młodych dziewcząt, młodych panów, którzy też powiedzmy sobie, że mają na to czas. Bo też osoby po trzydziestce, czy też im bardziej, przeważnie są bardziej zaangażowane w pracę, chcą wyglądać estetycznie, ładnie, ale mają ważniejsze problemy. Mają dzieci w wieku nastoletnim albo małe, no mają swoje tam małżeńskie różne sprawy finansowe, ekonomiczne, w związku z tym nie, nie mają aż tyle czasu i możliwości, żeby spędzać na, przed lusterkiem i nad analizą swojego wyglądu. Natomiast no, młode osoby często jeszcze, chociaż już coraz rzadziej, na garnuszku rodziców, nawet kiedyś w moich czasach, to na studiach wszyscy właściwie byli na utrzymaniu rodziców. Rzadko kto gdzieś dodatkowo pracował, a dziś jest to prawie normą, że coraz młodsi ludzie pracują, chcą mieć swoje pieniądze. No ale tak czy inaczej mają zdecydowanie więcej czasu, zanim założą rodzinę, więc to chyba też z tego wynika. No i też mają tą swoją taką e, pełnię młodości, no i chcieliby prawdopodobnie wyglądać idealnie, skoro oglądają codziennie influencerki, modelki, które wyglądają idealnie, przynajmniej w kamerze.
No niech żyje Photoshop yy, i inne aplikacje <laughs> poprawiające wygląd. Pani doktor, jakie są najczęstsze problemy okolicy oczu?
Więc jeżeli chodzi o okolice oka, to powiem szczerze, że bardzo wielu pacjentów, którzy zgłaszają się, no faktycznie ma, jest ten problem nadmiaru skóry, skóra jest wiotka, pomarszczona, ewentualnie obrzęki, podpuchnięcia, I też tak zwane przepukliny tłuszczowe. To jest dosyć w tej chwili, można powiedzieć, że popularna przypadłość, która jest genetycznie uwarunkowana. To znaczy tłuszcz wychodzi poza oczodół i to zarówno może być dotyczyć górnej powieki, jak i dolnej. Nie zawsze to musi być symetryczne, aczkolwiek czasem bywa. Natura też czasem robi idealną symetrię. No i oczywiście bardzo często ci pacjenci, którzy trafiają, okazuje się, jedna pacjentka pięć lat chodziła po lekarza, badali jej nerki, wątrobę i tak dalej. A tak naprawdę jest to problem miejscowy, który właśnie polega na tym, że są to przepukliny tłuszczowe. I teraz tak, pełne leczenie tego problemu jest tylko operacyjne, czyli żeby się pozbyć. Natomiast my oczywiście w medycynie estetycznej szukamy różnych rozwiązań, które mogłyby pomóc na ten problem. I też w zależności na ile on jest zaawansowany, no to oczywiście możemy pomóc mniej lub bardziej, ale rzadko jest tak, że nie możemy pomóc. Poza tym jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli nawet pacjent się decyduje na operację, czy blefaroplastykę powiek górnych, wycięcie powiek górnych, czy pozbycie się przepuklin, czy również powiek dolnych, to jest wskazanym, żeby pacjenta przygotować. Wtedy ten efekt będzie o wiele lepszy, ponieważ żadna operacja nie wpływa regenerująco. Poza tym też mało się o tym mówi. Nawet często lekarze po konsultacji takiego pacjenta, lekarze chirurdzy plastycy czy okuliści, jeżeli chodzi o górne powieki, mówią, żeby absolutnie nic nie robić na czoło. No jest to błędne myślenie. Dlaczego? Ja nie mówię, że mówią źle i nikogo nie potępiam, ale jednak, jeżeli na przykład jest bardzo wiotka skóra, skóra na czole, no u mnie akurat jest napięta, więc tego nie pokażę, ale jeżeli jest bardzo wiotka, to metodami rewitalizacji doświadczony lekarz może również tutaj zastosować wypełniacze umiejętnie. Możemy na tyle poprawić to czoło i ustawić brwi symetrycznie na przykład, bo często jest asymetria brwi, że chirurgowi po prostu będzie łatwiej ten zabieg wykonać. A poza tym, jeżeli wy-, wykonamy zabiegi regenerujące na skórę, y, mamy też odpowiednie preparaty, które się nadają do powiek, to oczywiście będzie lepsze gojenie, lepszy efekt. No, wyobraźmy sobie, że operujemy folijkę od kanapek, a operujemy troszeczkę grubszą folię i prawda, no to wiadomo, że jeżeli skóra jest bardziej elastyczna i jędrna, to właściwie dotyczy wszystkich obszarów ciała, zarówno piersi, zarówno brzucha, zarówno innych. Przygotowanie przed operacjami, może kiedyś poświęciła ten temat odcinek, jest tutaj bardzo ważne. Natomiast właściwie to ja nie spotkałam się nigdy jeszcze, nigdy, Z pacjentką, która do mnie przyszła i powiedziała, że pani doktor prosiła, żeby przygotować mnie, bo, bo chce robić, mówiła, broń Boże, nic nie robić. I pacjentka jest wystraszona. Oczywiście toksyny botulinowej nie robimy przed operacją, ponieważ to troszkę zaburza układ mięśniowy i, i powiedzmy, że może przeszkadzać w zaplanowaniu prawidłowej operacji. Natomiast wszystkie inne zabiegi można robić i nawet Włosi już trzydzieści lat temu chirurdzy plastycy zalecali podawanie na przykład polinukleotydów w okolice powiek, w okolice twarzy przed liftingiem, przed blefaroplastyką.
Pani doktor, znaczy to, co pani powiedziała, to było niezwykle cenne, dlatego że rzeczywiście jest bardzo mała świadomość pacjentów, że przed pewnymi chirurgicznymi zabiegami albo też bardzo inwazyjnymi, czy bardziej inwazyjnymi, jeśli chodzi o medycynę estetyczną, należy tę skórę przygotować i że to nie jest tak, że idziemy, jest pstryknięcie i wychodzimy jak modelka z Instagrama, tak? I rzeczywiście, rzeczywiście chyba nie zdarza się, żeby ktoś przyszedł i powiedział, że proszę mi przygotować skórę do, do operacji, bo, bo idę na operację. To jest niezwykle istotna informacja. Natomiast
Jeszcze jedna informacja, to jest bardzo ważny przekaz też do lekarzy, żeby, którzy robią y, operacje, żeby jednak zapoznali się z metodami wykorzystywanymi przez medycynę estetyczną, szczególnie tymi regeneracyjnymi i też może wypełniaczami, ale chociaż to, gdzie na świecie czy we Włoszech jest to jakby popularne, że chirurdzy zajmują się również tymi metodami. Ja rozumiem, że może być brak czasu, ale też przynajmniej wysyłać pacjentów, jednak przygotować. Dużo lepsze efekty będą zabiegów operacyjnych.
pani doktor, mamy jeszcze zmarszczki, mamy jeszcze cienie, no i taką z Dolinę Łez, która y, powoduje, że to oko wygląda jak zmęczone. Co z tymi problemami, y, pani doktor, w jaki sposób sobie radzi?
Jeż, jeżeli chodzi o, oczywiście o zmarszczki, to naszym podstawowym zabiegiem, żeby przyblokować zbyt żywą mimikę i zbyt figlarne mięśnie mimiczne, jest oczywiście toksyna botulinowa. Ale dobroksyna, tak, dobroksyna i też zachęcamy Państwa do obejrzenia tego odcinka, bo myślę, że pewne sprawy też Wam się bardziej rozjaśnią.
Dobroksyna botulinowa, pamiętam. Dobroksyna botulinowa, tak. Tak.
Także tutaj możemy przymrozić mimikę. My nie chcemy blokować mimiki, my nie chcemy, żeby twarz była sztuczna i bezmimiczna, ale właśnie przymrozić. Także mamy toksynę, też bardzo dobrze wychodzi toksyna i lepiej oczywiście u osób, które mają dobrze napiętą skórę, czyli okolica ogólnie górnej części twarzy, która również odpowiada za wygląd górnych powiek, również dolnych, prawda?
To przede wszystkim mamy rewitalizacja, czyli wszystkie regeneracyjne metody, które spowodują, że skóra będzie w lepszej kondycji.
O których też będziemy rozmawiać, jak szalone możliwości medycyny.
Nowoczesne podania wypełniaczy i też myślę, że wysokiej klasy specjaliści, lekarze nie boją się zabiegów na czoło i wypełniaczy. Wiadomo, że też mogą być powikłania, ale jednak umiejętne zastosowanie wypełniaczy no, powoduje, że efekt jest fantastyczny. Jak również różne nowoczesne techniki wypełnia, wypeł-, podania wypełniaczy o działaniu liftingującym, wypełniającym, środkowa część twarzy, nici P D O jak najbardziej.
Nici P D O.
Nici P D O też właśnie wykorzystujemy często dla pacjentów, którzy mają może niedostateczny efekt po podaniu toksyny. No i oczywiście ewentualnie wykorzystaniu już innych metod, jak wypełniacze, ultradźwięki i tak dalej, dalej się tam marszczy, to wtedy my właśnie możemy jeszcze wykorzystać nici, żeby troszkę przymrozić mimikę. I te nici P D O możemy stosować, żeby przymrozić mimikę czy działanie toksynopodobne, jak również oczywiście liftingujące i wtedy już mamy te nici z haczykami, ewentualnie nici z siatką mesh, też nowoczesna metoda liftingu górnej części twarzy.
O niciach mamy oddzielny odcinek. Zapraszamy. Pani doktor, cienie pod oczami i Dolina Łez.
Więc tutaj mamy szereg preparatów, które z zawartością witaminy C i innych rozjaśniających składników ujędrniających, które powodują, że te cienie zmniejszają się. I mamy jakby dwa rodzaje tutaj cieniów. Po pierwsze, te oczy pandy, to to jest nadmiar barwnika w skórze i tu bardziej lasery, peelingi, ewentualnie nowoczesne, frakcjonowane ciepłem, też dzia-, las, znaczy działanie identyczne, czy efekt jak laser, ale bez światła laserowego, czyli nie musimy dawać ochrony na oczy.
Mhm. Mhm.
Także mamy tutaj szereg sposobów, peelingi i też jest świetna, na przykład świetny zabieg firmy Mesoestetic Global Eye, który też nam pomaga tą delikatną skórę troszkę nawilżyć i również ujędrnić, odświeżyć młode spojrzenie.
I w klinice Face and Body można sobie ten zabieg wykonać.
Wszystkie zabiegi można wykonać, możemy również używać plazmy do liftingu powiek. Też przed laty była to bardzo modna metoda, później okazało się, że nie zawsze jest dobrze wykonywana, że są powikłania, oparzenia, obrzęki. W tej chwili mamy już większą wiedzę na ten temat i też szczególnie lekarze włoscy opracowali bardzo fajne metody liftingujące, mniej agresywne. No, podobny efekt do lasera też, też jak najbardziej warto wrócić do tego zabiegu, który może nie zawsze, no ze względu na, na te powikłania i swoją agresywność może trochę stracił, ale tak naprawdę, jak mówię, jesteśmy bardziej doświadczeni i w tej chwili już jest to zabieg bezpieczny.
Jak długo trwa rekonwalescencja po zabiegu na okolice oka? Oczywiście nie mówię tutaj o y, chirurgii plastycznej, tylko o, o, o zabiegach. No bo wiadomo, oko delikatniejsze jest, ludzie różnie reagują. Jakie doświadczenia pani doktor ma?
Więc tak, jeżeli chodzi o metody rewitalizacji, regeneracji skóry, jeżeli się nie zrobi siniak, pacjent przeważnie po zabiegu troszkę leży, też w razie czego można mu podać odpowiednie leki, jeżeli jest jakaś reakcja, ale te preparaty takie dedykowane powiekom na ogół są bezpieczne, nie powodują żadnych obrzęków. No jeżeli się zrobi siniak, no to niestety on może dziesięć dni schodzić, może trzy, cztery.
Albo jest alergia.
To się zdarza rzadko, u ciebie głównie, natomiast y, faktycznie są to rzadkie, y, rzadkie stany z tego powodu, że preparaty są medyczne, certyfikowane, przebadane, no, ale oczywiście wszystko się zdarza u człowieka.
No tak, alergia to alergia, nikt to, to trudno przewidzieć.
Dlatego też te zabiegi powinien wykonywać wyłącznie lekarz, który też będzie wiedział, jak przeprowadzić pacjenta przez różne, różne rzeczy, które się tam mogą około zabiegowo dziać.
Tak, zdecydowanie.
Także to jest też bardzo ważna sprawa, ta opieka około i pozabiegowa.
Pani doktor, jak długo trwają efekty?
Więc jeżeli chodzi o efekty ogólnie medy- zabiegów medycyny estetycznej, to zawsze będziemy wyglądać lepiej. Zawsze z każdego zabiegu, nawet najmniejszego, no chyba że jest, jeżeli jest zrobiony na preparatach certyfikowanych i przez lekarza, o tym mówimy, to zawsze będzie też, też długofalowe działanie, które spowoduje, że też daje to, no, odmładza skórę, tak, i powoduje, że jednak ona lepiej wygląda niż oczywiście bez zabiegów z powodu starzenia z godnością czy naturalnego.
No to o innych nie rozmawiamy.
Też jeszcze
Powtarzanie co ile, tak mniej więcej, przepraszam, że weszłam w słowo. Jak często?
Więc jeżeli chodzi o powieki, bo jeżeli chodzi o twarz, to my możemy dość agresywne zabiegi zrobić i szybko, jakby szybciej zadziałać. Właściwie zależy to od tego, jakie doświadczenie ma lekarz, jaki sprzęt, jakie zabiegi i czy też jest no jakby przekonany do tego, żeby robić metamorfozę, bo to są już takie zabiegi troszkę, no powiedzmy sobie, większe, wymagają więcej wiedzy, do ogromnego doświadczenia i, i tego, żeby też pacjenta przez ten okres przeprowadzić, ale efekty są bardzo spektakularne, czy też drobnymi kroczkami i też komuś wolno. No ale ja to zawsze mówię, że no wie pani, możemy robić drobnymi kroczkami, no ale warto jeszcze trochę z tymi efektami pochodzić. Nigdy nie wiemy, kiedy nas powołają. W każdym razie e, też te jednak efekty tych metamorfoz nawet u osób e, młodszych, po trzydziestce, które też powiedzmy, że genetycznie mają może niezbyt harmonijny układ twarzy i my to jakby poprawimy, no to jednak efekt jest po prostu niesamowity, niesamowity.
Bardzo dziękuję pani doktor za dzisiejszy odcinek. Padło słowo metamorfozy. Proszę obserwować nasze profile na mediach społecznościowych, ponieważ Face and Body Clinic doktor Barbara Jerschina cyklicznie organizuje metamorfozy z naboru na naszych mediach społecznościowych. Tak więc zapraszamy do, do obserwacji YouTube'a i mediów społecznościowych, czytania naszych postów. My na dziś już bardzo dziękujemy. Jak zwykle zapraszamy na kolejne odcinki. Beata Grabiańska i mój gość, doktor Barbara Jerschina, lekarz internista, ekspert w zakresie medycyny estetycznej, przeciwstarzeniowej i naturalnie odchudzania. Bardzo dziękujemy, zostańcie z nami.